Kilka słów na temat sprzętu, jaki jest potrzebny do wykonania prac inwentaryzacyjnych. Zacznę od ubrania. To jest pewien problem, ponieważ powinno być z jednej strony no raczej gorszej jakości, ponieważ mierzenie to jest tak naprawdę praca fizyczna, bardzo często w dziwnych warunkach, na przykład na budowie, gdzie po prostu jest brudno. Na budowie jest wszędzie pełno pyłu i generalnie no nie powinno się tego chyba jednak robić w drogim garniturze, ale z drugiej strony no nie można się udać na spotkanie w najgorszych ciuchach roboczych. Tak więc tu jest pewien problem. Ym, powinno być ciepłe. Bardzo często mierzy się pomieszczenia nieogrzewane, to warto przewidzieć. Powinno być mimo wszystko wygodne i nie krępować ruchów. Co jest ważne, przydają się kieszenie, ale kieszenie takie dostępne, ponieważ mm, trzeba gdzieś sprzęcik schować i bardzo dobrze jest go mieć przy sobie. Jednym z takich kłopotów, na jaki można natrafić, to jest to, jak się podczas prac inwentaryzacyjnych gdzieś coś na chwilę odłoży w jakimś pomieszczeniu, a później trzeba przeszukać cały budynek, żeby daną rzecz znaleźć. Także lepiej przyjąć sobie taką odruchową zasadę, że nic się nie odkłada poza kieszeń. To wtedy ma się gwarancję, że w każdej chwili, gdyby się na przykład okazało, że trzeba natychmiast schodzić z obiektu, bo na przykład czas minął, albo z innych przyczyn, bo już zamykają, wówczas nie trzeba będzie biegać i szukać. Także warto mieć kieszenie i wszystko przy sobie trzymać. Tutaj ważnym elementem jest torba na sprzęt. No, taka zwykła torba. Ja używam torby, jaką się używa do przenoszenia laptopa. Chodzi o to, żeby tam się zmieściły kartki formatu A cztery razem z podkładką do rysowania. Tak więc następnym elementem jest właśnie papier A cztery do rysowania. Zaznaczam, że warto, żeby to był papier czysty, niezadrukowany i niepoplamiony. Yy, Tutaj właśnie mówię o tym, ponieważ no właśnie w pracy spotykam się czasami z jakimiś dziwnymi pomysłami. Jednym z takich bardzo powszechnych pomysłów jest to, że a, inwentaryzacja to, to nieważne, to można wziąć makulaturę do inwentaryzacji, bo się przyda. Pracownia jest w ogóle fabryką makulatury, jest mnóstwo próbnych wydruków, mnóstwo papierów się produkuje i później nie wiadomo, co z tym zrobić. No więc w, w, można je dać dzieciom do zabawy. Tutaj trzeba raczej być ostrożnym, ponieważ bardzo często na tych wydrukach mimo wszystko są pewne informacje poufne, takie jak adres, imiona, nazwiska projektantów i tak dalej. Tak więc jest to kłopot, ale wykorzystanie takiego zadrukowanego papieru do inwentaryzacji to jest moim zdaniem zdecydowanie głupi pomysł, ponieważ prace inwentaryzacyjne właśnie to świadczy o pewnym lekceważeniu takiej pracy dla własnej pracy. Ja, przystępując do mierzenia pomieszczenia, zawsze biorę czystą kartkę papieru, jej koszty są przecież żadne. Ryzę papieru pięćset kartek można kupić za piętnaście złotych, więc koszt jednostkowy takiej kartki jest naprawdę niewielki. Tu nic nie można zaoszczędzić. Natomiast mnóstwo można stracić, kiedy pracuje się po prostu na zadrukowanej kartce, coś prześwituje z drugiej strony, rozprasza, giną te informacje. Ja, tak jak tutaj widać zresztą na tych filmikach i na tym konkretnie, jak widać, jest to odręcznie wykonany szkic. Możliwe, że niezbyt precyzyjnie, chociaż tu, tu za chwileczkę przeanalizujemy, co, co na tym rysunku jest i okaże się, że on wymaga pewnej precyzji i dyscypliny w rysowaniu. Zawsze na czystej kartce, żeby nic nie prześwitywało i zawsze korzystam z kartek jednostronnie. Następnym elementem jest podkładka do rysowania. Nie mieści mi się w kadrze, więc ją tak pokażę. <laughs> O. Sztywna tekturka z klipsem, za pomocą którego można taką kartkę tutaj przypiąć i rysować. Warto mieć koszulkę przezroczystą na gotowe kartki po to, żeby już gotowe szkice zabezpieczyć przed wilgocią, przed brudem, przed kurzem i gotowe szkice chować właśnie w ten sposób do zwykłych takich o, koszulek A cztery, jakie się używa normalnie w pracy biurowej. Yy, tutaj jest w ogóle kwestia, <clears throat> to może głupio zabrzmieć, ale trzeba tych kartek troszeczkę wziąć. Yy, można o tym zapomnieć. Już niestety spotkałem się z przypadkami, że ktoś udał się na inwentaryzację i nie wziął papieru. Yy, wynika to z tego, że bardzo często człowiek wychodząc się spieszy, a papieru zawsze w pracowni, zwłaszcza czystego, jest pod dostatkiem. No ale niestety na budowie okazuje się, że tego papieru nie ma i może się okazać, że jak już jesteśmy na obiekcie, to tego papieru po prostu nie ma skąd wziąć. Jest to problem. Na papierze nie należy oszczędzać, nie należy ściubić i nie przesadzać z gęstością informacji. Ta informacja przede wszystkim musi być czytelna. Także proponuję przyjąć zasadę, że jedno duże pomieszczenie na jedną stronę A cztery, dwa, trzy małe pomieszczenia na jedną stronę A cztery i koniec. I to jeszcze w zależności od tego, czy na tych szkicach należy szkicować schemat dodatkowych instalacji, tak jak na przykład tutaj widać układ yy, opraw oświetleniowych.
Następnie, następną rzeczą można się domyśleć, ale to jest, mm, widać to na tym szkicu. Następną rzeczą, którą ja korzystam, to są kolorowe pisaki. No więc to jest mój prywatny, autorski pomysł. Ja, notując, korzystam z kolorowych pisaków i jak tutaj widać, rysunek jest wykonany według jakiegoś kodu kolorowego. Są cztery kolory, ja korzystam z czterech kolorów. Czarny, czerwony, niebieski, zielony. I to właściwie wystarcza. Tak naprawdę najczęściej można zmieścić się w trzech kolorach i trzy kolory również wystarczają. Pisaki najlepiej kupić jednej firmy, przy czym ze zdziwieniem zauważyłem, że tutaj zachodnie firmy Stabilo, bardzo popularne, wcale nie są najlepsze, o wiele lepsze są polskie pisaki Rystora. Tak więc tutaj wydostałem jeden z archiwalnych, zresztą już niedziałający egzemplarzy mojego zestawu inwentaryzacyjnego, natomiast obecnie korzystam z, z pisaków Rystora. Tutaj zwracam uwagę, że za pomocą pistoletu klejowego, moje ulubione narzędzie, poprzyklejałem skówki od tych pisaków do kawałka tektury. Notabene tutaj jest, są napisane kolory odpowiadające poszczególnym skówkom. Proszę mi uwierzyć, w ciemnym pomieszczeniu zielony od niebieskiego wcale nie tak łatwo odróżnić, więc ten napis, że to jest zielone, a to niebieskie, jest bardzo sensowny. Kiedy się na przykład prowadzi pomiary w jakichś piwnicach, gdzie tego światła nie ma za dużo, to taki opis bardzo się przydaje, kiedy trzeba w warunkach ograniczonej widoczności jakąś uwagę nanieść i warto jednak stosować się do raz przyjętego kodu. Przy czym akurat często tak jest, że zielony z niebieskim stosuję już naprzemiennie. Dlaczego przykleiłem te skówki i dlaczego one są tak w ten sposób rozstrzelone i tworzą takiego jeża? Dlatego, że ja podczas notowania wymiarów tą tekturkę za pomocą klipsów przyczepiam do podkładu i w zależności od tego, jaki kolor potrzebuję, wyjmuję i wkładam. Zajmuje to dużo czasu, to znaczy zajmuje to o wiele mniej czasu, niż gdybym musiał taki pisaczek zupełnie luźny, prawda, najpierw odszukać, później wyjąć, później skówkę zdjąć, coś z nią zrobić, więc pewnie można ją tutaj założyć albo trzymać w ręku, można zgubić, a tak w ten sposób skówka nigdy się nie zgubi. Pisaczki zawsze są na swoim miejscu, gotowe do pracy. Łatwo jest zmienić kolor, jeżeli w trakcie wykonywania szkicu i notowania zachodzi potrzeba zmiany koloru.